Dzień dobry Państwu. Ostatnie kilkanaście godzin na głównej parze walutowej upłynęło na kontynuacji trendu wzrostowego. Obecnie eurodolar wyceniany jest na 1,3404. Dzisiejsza sesja zapowiada się bardzo ciekawie, przede wszystkim z racji dzisiejszego posiedzenia Komitetu Otwartego Federalnego Rynku w sprawie stóp procentowych, projekcji makroekonomicznych oraz późniejszej konferencji szefa FED Bena Bernanke. Patrząc na wykres, można odnieść wrażenie, że inwestorzy spodziewają się wypowiedzi utrzymanej w dość gołębim tonie. Wszelkie inne słowa mogą spowodować spadki na parze euro-USD. Dzisiejsza sesja zapowiada się również bardzo ciekawie w kontekście wartości naszej waluty. Złotego może dziś wesprzeć główna para walutowa, która kieruje się na północ. Zapewne dziś również wyhamują spadki cen polskiego długu, który ostatnio notował duże wzrosty rentowności. Ponadto czeka nas ważny odczyt z naszego kraju dotyczący produkcji przemysłowej i budowlano-montażowej za maj. Obecnie dolar jest wyceniany na 3,17 PLN, zaś euro na 4,26 PLN. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.